Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś przedstawię Wam najlepsze easter eggi z filmu Kapitan Marvel. Stan Lee był bardzo ważną osobą, jeśli chodzi o Marvel. Dlatego nie dziwi to, że postanowili ukonoro-, ukoronować jego mm, obecność w tym uniwersum, wstawiając napis Dziękujemy Stan. Dodatkowo w późniejszym etapie filmu możemy zobaczyć starszego pana, którym prawdopodobnie jest Stan Lee. W latach dziewięćdziesiątych bardzo ważna była kultura V H S. Także nie dziwi to, że w filmie pojawia się Blockbuster Video. Była to wypożyczalnia filmów V H S. I w filmie możemy zobaczyć jedną z ostatnich taką wypożyczalni, która istnieje na świecie. Zapewne wielu z Was urodziło się już w epoce Google'a i większość z Was korzysta właśnie z tej wyszukarki. Ale w latach dziewięćdziesiątych w Stanach Zjednoczonych korzystało się z Alta Vista. I właśnie taką wyszukiwarkę możemy zobaczyć w filmie, z której korzysta właśnie nasza główna bohaterka. Wróćmy jeszcze na chwilę do kaset V H S. Carol podnosiła tam, y, film Pierwszy krok w kosmos. Reżyserzy przyznali, że była to dla nich inspiracja, jeśli chodzi o historię Danvers. Danvers nosiła w lotnictwie przydomek Avenger. Brzmi bardzo podobnie do Avengers, co nie? Bo to właśnie ten przydomek zainspirował Nicka Fury'ego do założenia nazwy Avengers. Jeśli jesteście fanami Pulp Fiction, to mogliście zauważyć, że wizualnie niektóre sceny w Kapitan Marvel są bardzo podobne. Film radzi sobie bardzo dobrze w box office. Ma już zarobione ponad czterysta milionów i ma być szansę jednym z najbardziej kasowych hitów, które wyreżyserowała kobieta. Aktualne wyniki filmu, jeśli chodzi o gwiazdki na I M D B, to siedem przecinek jeden na dziesięć, a oceny dokonało sto siedemdziesiąt dwa tysiące osób. Natomiast wynik na Metascore to sześćdziesiąt cztery procent.